Ten futerał, moi Państwo, no jest po prostu genialny w swoim projekcie. Jest duży, długi, wystarcza mi spokojnie na całą broń z tłumikiem. No ma standardowe jakieś tam kieszenie, nie? No w tej kieszeni akurat ja sobie trzymam jakieś oleje, jakieś tam szmatki, czyściki i tak dalej. W tej kieszeni trzymam amunicję, idealnie pasuje na paczkę, nawet dwie. Natomiast najważniejsza dla mnie rzecz to jest tu. Zobaczcie, jaką mamy ogromną kieszeń z boku, która może służyć do różnych celów, na przykład do trzymania. W moim przypadku tutaj trzymam drugą lufę, trzymam tutaj lunetę, troszeczkę sobie ją zabezpieczyłem, bo tutaj nie ma takiej pianki zabezpieczającej z zewnątrz. Znaczy jest, ale cienka. Mam to wszystko zabezpieczone, wszystko mam w jednym miejscu, broń, akcesoria. Mało tego, to jest tak zaprojektowane, że wchodzi tutaj właśnie jeden z pastorałów marki Myłkus. Zobaczcie, tu mamy złożony futerał i normalnie cały, no to jest niemożliwe, normalnie zobaczcie, cały pastorał nam wchodzi do futerału. No coś niesamowitego.